Serdecznie witamy wszystkich hodowców w kolejnym naszym zdjęciu na W G Kosakowo, kiedy trwa tutaj impreza związana z tym lotem finałowym. Tutaj siedzimy z Ed, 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 Edkiem Miętkiewskim, kibicujemy, bo my wszyscy tutaj, że tak powiem, olali troszeczkę przyloty, a my tutaj z Edkiem wierzymy, że za chwilę się te gołębie pojawią. Tutaj małe takie zakłady powstały, o której godzinie te gołębie pierwsze wylądują. My obstawiamy, że już powinny trzynasta trzydzieści pięć być. Czekamy pomału, będziemy patrzeć, zobaczmy, jak się zmieniają warunki atmosferyczne. Niebo widzimy, teraz się troszeczkę bardziej zachmurzyło, ale jest taka godzina, że już się powinny gołębie pojawić. Maciek, ty, ty też myślisz, żeby się pojawiać już?
Jeszcze nie, bo Waldek, e, Radek Granica przyjechał, mówił, u nich jest bardzo ciężki lot i trzysta trzydzieści kilometrów lecą, ciężko.
Ale Radek Granica to jest kolega z Brodnicy, także jak się nazywa, tam jest troszeczkę na południe.
Tak, i oni lecieli trzysta trzydzieści, bardzo ciężki lot. No zobaczymy, no.
No ja, ja wierzę, że się wkrótce pojawią.
Na pewno gdzieś lecą.
No gdzieś lecą. Cały czas sobie patrzymy.
E, zobaczymy, jak to będzie. Dwa typy obstawiałem czasowe. E, trzynasta czterdzieści chyba pięć i czternasta osiemnaście.
trzynasta czterdzieści siedem, trzydzieści siedem i która?
I e, czternasta osiemnaście.
Ale tutaj ja ci powiem, że to obstawianie to jest ciężko, bo Janusz Szalkowski to zapisywał, a podejrzewam, że troszeczkę oszuka, tam coś tego przekombinuje, źle policzy, no zobaczymy, nie?
<laughs> Nie, nie, zobacz, wszystko jest zapisane.
Czekamy w każdym razie na gołębie. Godzina piętnasta osiemnaście, no niestety wszystkie zakłady przegraliśmy, znaczy ja przegrałem i tutaj jakiś gołąb, o! Mamy go! Jaki to, czy to jest gołąb?
Mój!
Adam mówi, że jego hodowcy.
Hodowcy.
Tak, tak, dobra, patrzymy. Ja tu już idę do systemu, bo widać, że zmęczony.
Na pewno i te gołębie dzisiaj wygrają.
Bo Jasiu pójdzie tam zobaczyć. Tu patrzymy, na razie nie ma żadnego. I czekamy, czekamy, który to będzie. Tam działa wszystko. Sprawdź, sprawdź. Brak odpowiedzi, brak odpowiedzi. Nie, brak obrączek. Dobra, to wszystko się zgadza. Proszę włączyć muzykę.
Wyłączcie tę muzykę, ej! Panie, ciszej, ciszej!
O!
Ciszej teraz!
Ciszej, bo jak to kurwa nie jest zmęczony, to jest
On, on jest bosy, kurwa.
Nie.
Tipesa nie ma.
Ty, ty piesa nie ma.
Tipesa nie ma.
On ty piesa nie ma ten.
Nie. On nie ma tipesa.
Ty, właśnie.
Jak nie ma? Ma! Czerwonego tipesa też.
Ma czerwonego.
Idź sobie psa weź stąd.
Chodź tu.
Już.
Chodź tu. Tośka, chodź.
On ma żółtego chyba miał, nie Maciej?
Czerwonego, czerwonego.
Czerwonego tipesa.
Chodź tu, chodź tu.
Chodź, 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 chodź. Jest drogi.
O, drugi jest gołąb.
Drugi nie.
Tak, jest, jest.
Jest?
Mhm.
To się kurwa cofa.
No, no, widzę, widzę, widzę. Ale to ten, ten co siedział, tak?
Nie, to jest inny, drugi.
Nie! Nie, to drugi, aha.
O.
To jest chyba mój.
Nie, muzyka może.
No, dziwię się, że tego pana wpuściliśmy jeszcze, właśnie tego pana z wąsem, nie? To...
Proszę uprzejmie się ode mnie odkrochmalić.
O, to... Tak, tak. No, nasz...
Nie, to było opcja, to nie.
Nie, to nie był obcy, to był stąd.
Nie, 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 nie. To nie był obcy, on...
Nie, bo chy- chyba mój grzywacz to mógł być najwyżej.
Nie, nie, nie.
<laughs> No i, i ktoś jak się zapytał, dlaczego tego pana nie chcieliśmy wpuścić, no.
No.
Ale je, jeden jest, tak?
O. Nie, żadnego nie ma jeszcze.
No to po co on chodził i śwista?
Ech.
No zerwał się, kurwa.
On się zerwał, Maciej.
E, tam te wasze...
On zerwał ten, co krąży, to prawdopodobnie ten.
Nie, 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 nie.
A to
Albo usiadł na dachu.
Kurwa, ja pierdolę.
Cofnijcie się tam wszyscy do tyłu. Bo one kurde wiesz.
Idę do domu. Idę do domu, bo...
Nieprzystosowane do zapachu alkoholu.
Proszę, proszę tutaj...
Pro, no, właśnie to, właśnie tego pana.
Tego... RODO, proszę pana, obowiązuje.
Jakiś lata.
Czy dotarło?
Ciu, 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 weź tą siekierę, kurwa.
E, proszę nie puścić gołębi. No te, tego pana tylko nie wyprosiliśmy, dlatego że
Tak, Maciej, tak się z tego zrobił kółko i tak jakby tu, nie wiem, czy on na, na budynek nie usiadł, wiesz?
w zeszłym roku bagietkę odratował.
No, to kurwa lata.
No ale mówię, że lata, robi kółka.
No,
One...
może o parę alkoholu mu szkodzą.
Słyszysz? Nie, nie, nie.
Na przykład.
Siada, siada.
Jest, siada, siada, siada.
O.
Teraz wejdzie.
Czerwonego pipę.
Woła, wołaj go, Mani. Maciej.
A ty czerwonego tipesa z lotu widziałeś, tak?
Maciej. O, usiadł tam, no, no.
No tak, siada.
Tak. Nie, splunie, splunie, no.
Kurwa mać, ja pierdolę.
Oj, filmując niestety nie mamy wpływu na to, jakie słowa padają wokół, ale to u nas nie ma problemu.
Maciej, wiesz co, wiesz co jeszcze tego? Tak jak tu jest, wiesz co powinien na lot jak przychodzą muzykę puszczać tam, nie? Przy tym, żeby one do muzyki się przyzwyczajały.
Mhm.
No ja zawsze do gwizdka one są przyzwyczajone, ale wiesz.
No ja wiem, no ale nie, ale chodzi o to tak jak o dzisiaj, nie? To widzisz, o zaraz mój, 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 mój.
A to był mój.
No nie wiadomo czyj, hodowcy, no mówię.
Siadł na dach i się...
Nie, no mój.
Mój, mój nie, bo, bo...
Słuchaj, ale ko- Marek, kogo nie siądzie, to jest mój.
Tak.
No, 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 a mój nie, nie, mój nie
Mój.
Nie.
Mój.
był, to, to ja taki nie mam, nie.
Tak.
Ja
No.
Nie masz takich?
taki nie mam, no.
Nie masz. No, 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 no.
No ja dałem takie dwa grosze drobniutkie, nie?
Łazi wkurwione.
Dwie samiczki, nie? Ale jest, jest chyba następny, Maciej. Nie wiem, idzie coś tu, ale jest chyba
O, tak, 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 tak. Coś tam idzie.
Idzie macie, no.
następny.
Jest, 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 jest,
Idzie
Jojo, tam na tych
jest, jest.
następny chyba.
drzew. O, jest, jest tam jakiś.
Nie, tak?
Nie.
Jest,
Nie.
Nie, nie,
nie.
To jest
nie, nie, to
Nie.
grzywacz.
cukrówka, grzywacz, cukrówka. Cukrówka.
Grzywacz, a
Grzywacz,
No,
cukrówka to jest co innego.
grzywacz.
no, ale to chyba cukrówka leci.
To jest grzywacz.
To może być jakiś dolot.
Grzywacz? No możliwe.
Albo oks oksywski wystawowy.
No bo wyglądał, no i no skrzydła troszkę mu wisiały, nie?
Nie, że, przepraszam, Kosakowski, Kosakowski.
Ale nie aż tak mocno, kurwa, powiem
Gdzie on jest?
No, nie, no nie
ci, wiesz?
Nie wiem.
tak mocno, nie?
Tam na tym domu siata jest.
Jest, siedzi tam, wyglądał raz, ale od szczytu, nie?
Ja pierdolę, to już będzie palec to.
No.
O,
Wejdzie, będzie sprawiedliwie oczywiście.
te emocje.
Tak, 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 tak. No aby wszedł, nie? Jak to Maciej mówi, nie?
To jest to, nie? Szczęście.
No, no, no.
Teraz jest szczęście.
No tak z małego finału dwa lata temu, jak przyszło szybciej, druga grupa, pamiętasz, jak zawinęła, nie? I mój skoczył ósmy, nie?
Ja tak miałem na Krakusie. Tak miałem na Krakusie.
Akurat, nie? Ale w pierwszej grupie nie przy...
Mój usiadł, nie?
No.
A czekaliśmy, czekaliśmy, kurwa, i odbił się trzeci, nie?
Panie, tam tak nagrywamy, żeby nie mieliśmy później wycinać, to te słowo na K usuwamy.
Sorry, sorry, sorry. Mówiłem tak brzydko?
Aczkolwiek nie, to ja kurwa też niekiedy powiem, a przepraszam najmocniej, ale to...
Ale ja mówię kurwem, to jest zakaz.
O, to właśnie, aha, bo właśnie pan Adam to z niemieckiego było.
Patrz, gdzie on jest?
To znaczy,
Tak.
Tu tak na
Jedziemy z koksem.
aha, skręcił z łaciny, skręcił po prostu.
wyglądał, ale obrócił się i tam na, na szczytówce siedzi. Tam jak podejdziesz pod gołębnik, to będziesz widział go. Podobno, podobno właśnie pięćset osiemdziesiąt sześć była i pięćset dziewięćdziesiąt pięć, bo ten dwadzieścia pięć, czterdzieści to takie, wiesz, grzmoty były, nie? Z moich, nie? A te takie były. Tylko nie pamiętam, nie? Bo tam podobne było osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt sześć podobne były, nie? Takie drobniutkie, nie? No tak sobie radziły, nie? Krótkie, nie, nie długie, nie te grzmoty, nie? One się nieraz ze...
Nie wiem, może mój gołąb był, nie wiem. Ja nie pamiętam, jakie dałem. Rozrabianie.
Widzisz go?
O, leci, leci, la, leci tam lata, lata. A nie wiem, czy... O, a, to jest na przynętę. To jest ten z Hołten, co mu kupiliśmy.
No, no.
Całe piętnaście euro kosztował. Całe piętnaście euro.
Siedzi, siedzi tam, nie? Ale widzisz go tam, nie?
Ale siedzi, siedzi, widzisz?
Nie, nie widzę go.
Nie widzisz go? To może on zszedł na...
Dla Macieja to jest stres jak chuj.
Ciszej, ciszej.
Cicho!
Yy, mamy gołębia, który przyrósł, przyleciał teraz
Białolot, to nie mój. To nie mój
Chodź, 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 chodź,
też drugi.
białolot.
chodź!
O!
Białolot to nie mój.
Kurczę, w końcu.
Czekaj, Marku.
Chodź, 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 chodź!
Tu były cały czas dyskusje, ten pierwszy nie był ten. Yy, Jasiu tam patrz, nie?
Już, już, patrzę, patrzę.
Ciszej, ciszej, ciszej.
Chodź!
Tam spokojnie, odbicie.
Tam to jest lot.
To jest z lotu.
To jest gołąb z lotu.
To jest lotu.
Ten, bo tamten nie, chyba nie był z lotu.
Chodź! Chodź!
Tak, patrzymy, patrzymy cały czas. Wejdzie, czy...
No chodź, chodź!
O!
Odbite.
To nie, to nie mój.
Adrian Półtorak.
Adrian Półtorak!
Adrian Półtorak! Oddział P L ile? Ja się przeczytam.
Ja już.
Przeczytaj od razu.
Adrian Półtorak zero pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia jeden sześćdziesiąt jeden zero cztery typowany.
Tutaj, o, tutaj stąd zero.
Jest notatek typowany.
Oj, kolejny jakiś tam.
Ty, tak jak w tamtym roku, też typowany. W tamtym roku pierwszy typ był i, i, i pierwszy, teraz pierwszy typ.
Tu Ad-, Adrian Półtorak to jest od was, nie?
Jest? Nie. Jest tutaj?
Maciek,
Tak.
Jest teraz? Tu siedzi?
Odra.
Nie.
Nie, tam trzeci.
Gratuluję. A Adrian też od nas tutaj, nie? No.
Mówiłem ci zero pięćdziesiąt jeden.
Kurczę, mówię od nas, bo tu od nas, bo tu z Maćkiem mamy te wspólnie gołębie, to się czuję też tutaj, że tak powiem,
No, no. Wiem, mi się nie musisz tłumaczyć, bo ja to wiem.
kolegą.
Nagrywa się.
Ale ja tu kolegów jeszcze mam w oddziale zero siedem dwa.
No i tak wam powiem, nie wygrałem.
No. E, to, gra, e, słuchaj, życzę ci teraz...
Drużynowo wygram, drużynowo wygram,
Kolego, kolega,
Aha, jeszcze są.
drużynowo wygram.
ja mówiłem, wygra gołąb.
Czekamy.
Wygra hodowca.
Czekamy.
No, ja życzę każdemu szczęścia.
A który wygra, no wygrał akurat tak, ale drugi raz ma pierwszego gołębia.
czterysta pięćdziesiąt pięć kilometrów.
Ale tamten, tamten gołąb podobał się akurat.
Drugi raz ma, no. No, czekamy na gołębie, godzina piętnasta trzydzieści, tak?
Nie wiem, czy będziesz widział tutaj. Adam Justyna, piętnasta trzydzieści, gołąb trzecia, piętnasta trzydzieści.
Janusz jestem.
Proszę wypłacić pieniądze.
I koleżanka wygrała! Justyna wygrała!
pięćset złotych. Wypłaca Janusz.
Ojej,
Ale wygrała za to, że przewiduje przylot gołębia.
Tak.
Patrzymy, teraz mamy jakiegoś innego jeszcze.
Nie, nie, nie.
Nie ma?
Krzysiek, nagraj!
Słuchajcie, panowie i panie, oficjalnie, chodź Justyna. Oficjalnie ogłaszam zwycięzczynią naszego dzisiejszego konkursu jest koleżanka Justyna.
Oficjalnie.
Brawo dla Justyny! Brawo! I oficjalnie wypłacam Justynce no czterysta złotych.
Nie mów tak, bo
Raz, przepraszam, pięćset. No dobra, raz,
I właśnie, i my teraz jeszcze,
cztery, pięć.
słuchajcie, ale to jest, mi jest miło, że wygrała koleżanka z Niemiec, którą trzeba wspomóc finansowo, bo po prostu, bo po prostu kolega Adam nie utrzymuje na dostatecznym poziomie swojej dziewczyny.
Tak, bo ona biedna jest.
Także czekamy na gołębie i Justyna, gratulujemy. Siadają kolejne ptaki, rzekomo pięć sztuk.
No, zobacz, zobacz, no. Ale ten, a, a spadł, a spadł, no schowaj się do...
Są te emocje, bo tutaj siedzimy, cały czas komentujemy. Pierwszy przyleciał, czekam na następny.
Za gołębi, cicho, ale gdzie jest reszta?
Hmm.
Jakieś pięć, chyba że jakiś z innymi leciał.
Pan, pan patrzy.
Ale siadł normalnie jak paty, paty.
Gdzie one są?
Patrz tam, kurwa, ale reszta chyba poleciała, to są inne jakieś gołębie.
Tam siedzi, z tyłu. To z tyłu siedzi.
Ja pierdolę.
Zajebiście.
Już myślałem, że fajnie będzie.
No dawaj.
Chodź, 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 chodź.
Adam, dawaj. Adam, dawaj.
Chodź, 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 chodź.
Jest dystans daleki, są ciężkie warunki, to i gołębie nie przychodzą, no oczywiście.
Się dają pojedynczy. Ja, ja nie, to cukrówka.
O, jest, jest tu. Grzywacz.
To była cukrówka, kurwa.
Cukrówka.
Tak.
Y, sierpówka dokładnie.
No.
Y, gatunek gołębia y, obcy w Polsce.
Ty pan nasze gołębie obstawia.
Dobra.
Maciek świadkiem. Co ci powiedziałem?
Tyle jego.
O, o i
Ale, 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 ale wiesz, najlepszy Jasiu, najlepszy, zobacz.
Maciek, co ci ty podałem?
Chodź, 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 chodź.
Starczyło pięć stów wygrać, kurde, już jaka, zobacz, jaka hodowczyni.
Nie, ja powiedziałem.
Ale ona, ona, zobacz, patrz, tu, aktywna, tu, przyszła, popatrz.
ja hodowczyni jestem, odkąd jestem z panem Adamem Zenke.
Aha.
Proszę pana, bo Adam Zenke to najlepszy hodowca.
Ale to mi się właśnie podoba, tak, ile lat jesteś z nią?
Siedem.
I ciągle per pan jesteście. No to, to nie, no to, no naprawdę, to,
Nie, to mój kochany przyszły mąż. To mój kochany, to mój
To się
no,
kochany,
wytnie.
to się,
To
nie, to mój
nie,
się wytnie.
kochany.
my tu nic nie, czy, czy, ale my tu, no, spokojnie.
Adam to jest bardzo dobry hodowca, najlepszy. Mogę powiedzieć tak, każdemu doradza, każdy do niego pisze po nocach, wieczorami. Nie odmówi nikomu. Każdy prosi o pomoc, to doradzi.
Ale przepraszam, Justyna, a ty kontrolujesz, czy to, czy piszą hodowczynie, czy hodowcy?
Nie, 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 nie kontroluję.
Cio, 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 cio.
Czy, czy, czy.
Ale dużo jest.
Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź.
Sam to jakiś.
No chodź, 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 chodź.
Jeden, jeden, tamty poszły, tamty poszły.
Jeden.
Oj.
To jest mój, to jest mój.
Ale zajebany.
Mój.
Oj, jeszcze trzy.
Cio, cio, cio. Ten, ten, ten z dachu, ten z dachu Maciej.
Mój.
To jest ten z dachu. I zobacz, jak on wygląda, a jak tamten.
To jest nasz.
Nie, tamten jest dole.
Kto? Kto?
Patrz, Justyna, co tam odbija. Powiesz nam, co odbiło.
Chodź, chodź.
Ja pierdolę.
O, Jezu, ale są biły.
No wchodzić.
To jest nasz.
To mój jest. Marek, twój chyba, nie? Chyba, że twój. Ty miałeś niebieskie?
Nie.
Nie.
Miałem, niebieski miałem, ale to nie jest.
Kochanie, mieliśmy, mieliśmy takie?
To najmniejszy chyba.
To.
Te mamy wszystkie.
To...
No, tak każdy kolor.
No zobaczymy, my tak sobie żartujemy oczywiście, ale zobaczymy,
Aha, nie.
No chodź, chodź.
ty...
Kochanie, jeszcze nic nie ma widać.
O, o,
Jeszcze jeden.
Dziadek, chodź się kogo.
dziadek. A to jest akurat mój Maćka.
To nie, to nie mój, to nie mój.
Nie, to nie pana.
To jest mój Maćka, to są te, co kupiliśmy w Hołten, w Hołten yy, dwa lata temu na
Mój nie.
Ja pierdolę.
wycieczce klubu Kopernik.
Idźcie szybciej.
No. Dziadek, pogoń je tam.
No chodź. Zmęczony.
To jest tata.
Zajebiście. Zajebiście.
Dopiero on spadł z dachu, widziałeś, nie?
O!
Zajebiście.
Jest! Co jest?
Odbity, odbity.
Janusz Konop.
Janusz
Janusz Konop!
Janusz Konop!
Konop!
Janusz Konop!
A drugi?
Trzeci.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie odbity.
Drugi jeszcze musi być.
Pierwszy odbity, drugi i to będzie trzeci w konkursie.
Aha.
Ty, a ten ma ten, ten taki, ten biały, który to ma.
A to nie jest lotny gołąb.
Cio.
To już ja wiem, to...
Jest, jest, jest.
Zobacz.
Kurwa, patrz, był z lotu go.
Marek Merło.
Madek Medro.
Kto?
To był ten, co kurwa pierwszy siadł.
To jest pierwszy, no.
Madek, jakiś Madek.
Dobra.
To był ten, co pierwszy siadł.
Marek Merło! Ten trzeci, tak?
Z lotu.
Yy, popatrzmy jeszcze, podejdziemy do komputera, popatrzymy sobie.
No weź, trzy gołębie.
Trzy gołębie, o i to są te emocje właśnie. Prędkość mają niezadowalającą dziewięćset dwadzieścia osiem.
Jaka jest prędkość?
Adrian Półtorak, Janusz Konop i Marek Merło. Gołębie P L zero pięćdziesiąt dziewięć, zero sto osiemdziesiąt dwa i zero trzysta dziesięć.
No, trzeci był pierwszy, nie?
No. No dobra. No ale tutaj odkrycie mamy.
Pokaż, jak one wyglądają.
Mamy odkrycie tutaj Justynę, która się zainteresowała gołębiami, jak pięć stów wygrała za wytypowanie, że pierwszy przyleci. Oj, kobiety nie są skomplikowane.
No trzy są, no ciężko im było. Ten akurat co trzeci przyleciał był pierwszy pół godziny temu.
O! Pół godziny nie, tam trochę.
Nie, no tam z dwadzieścia, piętnaście minut temu mógł być pierwszy.
No i dziadek siedzi na wlocie, zobacz tu.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy. Dobra, czekamy na kolejne ptaki.